No dzień dobry, dzień dobry kochani, słuchajcie, wersja robocza. <laughs> Wersja robocza z tego względu, że jestem w trakcie zmian, wiecie, mam inny plan, mój mąż nie za bardzo się z tym zgadza, ale go przekonam. Także wracam powoli, bardzo dużo musieliśmy sobie, wiecie, poukładać, ogarnąć w międzyczasie i w ogóle, także nie miałam totalnie czasu, ale wracam, ten czas mam nadzieję, że teraz będzie. Dobra, przychodzę do Was z haulem z Pepco, bo na to najbardziej czekacie i zawsze chcecie po prostu wiedzieć, co warto i co jest fajnego do upolowania. A ja szczerze mówiąc upolowałam fajną rzecz, przynajmniej jedną, ale ze wszystkiego jestem po prostu zadowolona. Także co, zaczynamy. To będzie trochę miszmasz, bo pokażę Wam takie fajne ciekawostki, które gdzieś tam przy okazji też kupiłam, ale po prostu główne zakupy są z Pepco. Tam w tle widzicie Pawła i w ogóle Mikołaja Picassa na lodówce, także spokojnie. Jeszcze trwają święta, ale widzicie, pościągałam większość rzeczy. Zostały tylko te świecidełka, bo te naklejki świecą i żal mi też trochę ich po prostu ściągać. No dobra, nie przedłużamy, zaczynamy haul z Pepco. Słuchajcie, pierwszą rzeczą, jaką zakupiłam, to są takie cudaśne spodnie. Mikołaj ma fazę na bajki różnego typu. Niekoniecznie chcę je oglądać, słuchajcie. Nie wiem, w czym tkwi sekret totalnie, ale po prostu Tom Jerry uwielbia, odkąd zobaczył takie, wiecie, te krótkometrażowe takie bajeczki. Ale podoba mu się zagwozdka tego, że naprawdę ten kot z tą myszą <laughs> się gania i w ogóle i się tam tłuką pomiędzy, można powiedzieć, i to dosłownie wręcz. Także tutaj podoba mi się wersja, że one się ganiają i go to bawi i tyle. Niekoniecznie oglądanie bajek na dłuższą metę, no ale Mikołaj po prostu taki jest. On bardzo, bardzo ma ciężki problem, żeby skupić się na bajkach. Inne dzieci jakoś nie mają, Kacper też nie ma, ale on jakoś tak nie do końca chce. Ma fazę, że usiądzie, słuchajcie, teraz już, że usiądzie i obejrzy, ale nie trwa to tak, wiecie, że to będzie cała bajka, połowa bajki, ale gdzieś tam widzimy kompromis z jego strony, także nie jest źle, nie jest źle.
The same as they were a year ago. But all will be okay.
Dobrze, następną rzeczą, słuchajcie, to są takie dwa przepiękne kubeczki. Bardzo ładne, mi się mega one podobają, zobaczcie, są piękne. W ogóle wy widzicie trochę tutaj cień, bo tu jest komin, <laughs> to miał być kominek i prawdopodobnie go nie będzie, słuchajcie, ale jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem. Wy wiecie, że ja mam 1500, 100, 900 myśli na sekundę, to już nawet nie na minutę. Plan mi się zmienia co bądź ciągle na ten dom. Nie wiem, ja chyba Powinnam go zburzyć, wybudować od nowa z takim zamysłem, jakim chcę. Teraz w ogóle totalnie zmieniłam, przepraszam, miałam Wam pokazać kuchnię w ogóle, ale nie pokażę Wam, bo na tą kuchnię już jest 1000 innych planów. Także mam nadzieję, że skończę to, co sobie teraz zaplanowałam w tej kuchni, wtedy Wam pokażę, jak ona wygląda, ale to nie będzie ostateczny zamysł, bo w ogóle chciałam ją przenieść na drugą stronę, tak, wiecie, wiem, że haul z Pepco, ale Marysia się musi nagadać. No i miała być totalnie z drugiej strony, ale stwierdziłam, że jednak może nie, na razie przez jakiś czas będzie tutaj. No i tak, wiecie, no tak się bujam <laughs> z moimi planami, pomysłami. Dobra, te kubeczki są w cenie 5 zł w Pepco, bardzo ładne. One już są chyba od jakiegoś czasu, z tego co mi się wydaje. Ja sobie je położę, tutaj sobie je odłożę z boku. Tu mam szafkę taką, ale na razie w szafce muszą być. Dobra. Następne to jest coś, co teraz my potrzebujemy, czyli to są pojemniki, wiecie, na żywność. Ja to po prostu potrzebuję do pracy, bo odkąd z moim mężem bierzemy drugie śniadanie, w moim przypadku obiad, <laughs> ja muszę mieć coś konkretnego, żeby zjeść, to po prostu tych pojemników potrzeba, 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 bo jedne są w zmywarce, jedne zabieramy i ja po prostu przygotowuję dość często jedzenie wcześniej, także czeka w lodówce. No i ten pojemnik to jest koszt 5 zł. Ja wiem, że zaraz mi powiecie, że się opłaca bardziej te, wiecie, zestawy, ale te zestawy sobie kupiłam ostatnio. Nie wiem, czy Wam pokazywałam, czy nie, bo już nie pamiętam. No i stwierdziłam, że tych dużych pojemników nie potrzebuję aż tyle. To jest taka porcja, wiecie, albo ona będzie pełna, albo to będzie pełny pojemnik, albo niepełny, ale to jest taka porcja odpowiednia i się fajnie mieści i tyle. Także kupuję to, co potrzebuję. <laughs> Ja mam ogrom rzeczy. Nie macie pojęcia przy przenoszeniu wszystkiego, bo na przykład zmieniłam lokalizację chłopaków. Najpierw mieli osobny pokój, teraz mają wspólny, bo sobie tak zażyczyli. Teraz robię gabinet, żeby móc do Was się odezwać, mieć jakieś miejsce, żeby do Was z Wami porozmawiać w ogóle. Przenieśliśmy sypialnię, przenieśliśmy kuchnię. <laughs> Ja mam totalnie multum, multum za dużo rzeczy. I już się nauczyłam, że jeżeli coś jest naprawdę zepsute i zbiera kurz, to jest po prostu rzecz do wyrzucenia. Dorosłam do tej decyzji, możecie być ze mnie dumni, bo jak byłam totalnym zbieraczem, to teraz staram się z tego powoli, powoli leczyć, ale nie wiem, jak mi to wyjdzie. Dobra, następną rzeczą to są takie cudaśne kubki. Oczywiście dwa. Ja muszę dwa. One były po 15 zł. Cenę już ściągłam, bo chłopaki oczywiście musieli ją wypróbować, te kubki. Tutaj jest cena, one były za 15 zł, jeszcze ściągnę. Właśnie, chłopaki chyba tą naklejkę ściągli spod spodu. No i oczywiście bajer, nie do przeskoczenia.
Migają. Także mega. Była jeszcze jakaś wersja dla dziewczynek, ale totalnie nie wiem z czym, no bo nie patrzyłam. No wiecie, chłopaki, no to tylko piłka. I nie mam pojęcia, czy były też inne motywy, ale chyba mi się wydaje, że były tylko dwie. Jeden motyw dla chłopaków, jeden dla dziewczynek i tyle. Dobra. Następną rzeczą to są takie przepiękne firanki. To są zwykłe, najzwyklejsze firanki. I o takie mi chodziło. Słuchajcie, co byłam w Pepco i jeszcze się zastanowię, jeszcze się zastanowię. Potem poszłam, się zastanowiłam, no i ich nie było. A teraz od razu wzięłam, jak tylko były. No, także 20 zł. One są po 10 zł za sztukę. Jak będą na oknie, to po prostu Wam pokażę, jak będą zawieszone. Paweł mówił, że je zawiesi dość szybko, bo tam, gdzie będą... No, jest Paweł. Przywitaj się!
Siema, siema.
No, <laughs> no.
Witam wszystkich.
I będą one właśnie wisieć w tym gabinecie, który robimy. No. Jestem ciekawa, kiedy skończymy, ale już farbę mamy praktycznie wszystko, także będzie dobrze. Tylko biurko będziemy musieli zamówić. Gdzie są kluczyki? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Odcinki.
No to muszą wisieć, albo w samochodzie. No. No i przechodzimy do tej też kolejnej, najpiękniejszej rzeczy. To jest taki haul na rozgrzanie. Muszę się po prostu wtrybić w efekt gadania, a jeszcze mam jedną rzecz do nagrania. Właśnie kończę, bądź zobaczycie to wcześniej, także zobaczymy. No i dobra. Koniec gadania. Nie na temat. I to są takie piękne szklaneczki. I słuchajcie, hit hitów. Cena tych szklanek za 4,17 zł. Wy wiecie, że ostatnio kupiłam te takie... Czy ja je mam tu gdzieś pod ręką? Nie mam. Słuchajcie, pamiętacie, jak kupiłam takie też, jak mi się mega tak podobały z takiego grubego szkła, to po prostu te są równie piękne. Mi się podobają. Także proszę, proszę bardzo, są po prostu przepiękne. Po 17 zł 4 szklaneczki, także jak najbardziej. No i co? I jeszcze słuchajcie, od chłopaków dostałam na dzień mały, także możecie sobie taki kubeczek sprawić. Ja wiem, że trochę po nie w czasie i po terminie, ale najlepszą na świecie w Rossmannie. Fajny, plastikowy, z podwójną ścianką, bo termiczny pisało. Także super. Ja nie lubię tych z tą blachą. No wiecie, takie te ze stalą nierdzewną. O, to się tak fachowo nazywa. Nie lubię ich, a to jest plastik. Także podwójna ścianka, super. No. No i słuchajcie, jak Pepco, to nie mogło zabraknąć po prostu baniek. Cena 5 zł za dwa, także się mega opłaca. Mikołaj uwielbia dmuchać i po prostu cały czas na bieżąco. Ja to tylko dokupuję sukcesywnie, ale mam pewność, że Wy również. Także po prostu zakupów na tyle. Słuchajcie, kochani, mam nadzieję, że ogarnę się czasowo, mam nadzieję, że się ogarnę, tak wiecie, logistycznie i po prostu będę na bieżąco, będę regularnie przychodzić. Co do dziewczyn, teraz mam super, kupiliśmy telewizor.
Pokażę Wam. Nie wiem, czy teraz, czy po prostu w jakimś vlogu. We vlogu Wam pokażę. Także nowy. Mam nadzieję, że się nie będzie wyłączał ani nic, że będzie tej pamięci miał więcej, ale z polecenia z pracy. Także mam nadzieję, że będzie super. Na razie się sprawdza, na razie jest fajnie. Także oglądam dziewczyny na telewizorze, zaraz, wiecie, większej mobilności, ale dlatego, że jak tutaj coś działam, robię i w ogóle wygodniej mi jest po prostu, jak Was puszczam. <laughs> No i wiecie, no z moimi komentarzami to jest tak, że ja nie, totalnie, praktycznie już nie wystawiam komentarzy, ale zawsze z Wami jestem. Także pamiętajcie, ja do Was też piszę z tymi, co mam kontakt. Joasia z kanału Joanna Aśka Jagoda, na który Was bardzo serdecznie zapraszam, świetna dziewczyna. Po prostu non-stop, non-stop totalnie mnie oznacza <laughs> na Instagramie. Także kochana, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Ja wiem, że mało się odzywam, mało piszę, ale mam nadzieję, że po prostu wrócę. Tak, wiecie, regularnie, regularnie, bo ta regularność to u mnie tak trochę już kuleje ostatnio, ale będzie dobrze. Także do zobaczenia. Oczywiście komentarze, jak Wam się podobało, jak chcecie więcej hauli, przeglądów i w ogóle. Wybieram się znowu do Pepco. Mam teraz trochę więcej czasu, także w Pepco będę częściej. No i wiadomo, na pewno jeszcze wrócę po pojemnik i szukam pięknej zasłony do gabinetu, bo gabinet będzie po prostu zamiast drzwi. Zrobię taką piękną zasłoną oddzielę i mam nadzieję, że będzie efekt. Także do zobaczenia.